Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jutro tłusty czwartek. Powiem Wam, że jest to jedno z najbardziej oczekiwanych przeze mnie świąt w roku. E, jako że pączka nigdy nie odmówię, dobry pączek nie jest zły, e, więc życzę sobie i nam wszystkim, aby nie poszło w boczki, tylko żeby każdemu poszło tam, gdzie chciałby, żeby poszło. E, no i moi drodzy, oczywiście nie mogło się obyć, obyć bez jakiejś takiej wróżby tłustoczwartkowej i pomyślałam sobie, że zrobię takie dwie wróżby dla Was. Tylko tym razem zrobimy sobie troszeczkę inaczej, ponieważ nie będziecie znali pytań, nie będziecie wiedzieli wcześniej, jakie pytania zadamy kartom. Zrobimy sobie taki mały eksperyment, zobaczymy, jak to wypadnie. Pytania oraz rozwiązania poszczególnych opcji otrzymacie później. I moi drodzy, mamy tutaj cztery pączusie. Bardzo bym prosiła do pierwszej wróżby, abyście sobie wybrali intuicyjnie pączka. Pierwszy to jest taki pączek w czekoladzie i z bitą śmietaną. To jest opcja numer jeden we wróżbie numer jeden. To jest opcja numer dwa, czyli pączek angielski. To jest opcja numer trzy, to jest taki kwadratowy pączek z serem. I opcja numer cztery, pączek w stylu greckim. Czyli macie opcję od jeden do cztery. jeden, dwa, trzy i cztery. Bardzo bym prosiła wybrać intuicyjnie, czyli ten pączek, który jako pierwszy Wam wpadnie w oko, ja Wam jeszcze tak powoli będę przesuwała, żebyście mogli sobie dokładnie obejrzeć. Ten, który jako pierwszy Wam wpadnie w oko, bez rozkminiania tak zwanego, czyli bez zastanowienia się, lubię, nie lubię, po prostu, który jakoś Wam się najbardziej spodoba na pierwszy rzut oka. To będzie Wasz wybór intuicyjny do wróżby numer jeden. I będzie jeszcze wróżba numer dwa. I tutaj będą zamienione opcje, czyli we wróżbie numer dwa to będzie opcja numer jeden, to będzie opcja numer dwa, to będzie opcja numer trzy i to będzie opcja numer cztery. I możecie oczywiście wybrać te same pączki w obu wróżbach, tylko oczywiście one będą miały różne numerki, a możecie sobie wybrać za każdym razem innego pączka, czyli będą dwie wróżby. Potrzymam Was troszeczkę w niepewności, nie będzie od razu odpowiedzi, ani jakie pytanie zadajemy kartom, ani jakie są poszczególne opcje, czyli interpretacja poszczególnych opcji, dlatego że chciałabym właśnie, żebyście wybrali intuicyjnie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli nie znacie dokładnie pytania, jak Was siła wyższa poprowadzi ku odpowiednim wyborom. Także, moi drodzy, wkrótce będą rozwiązania dwóch wróżb z okazji Tłustego Czwartku i dowiecie się też, o co konkretnie zapytamy karty. Więc śledźcie kanał, moi drodzy. Do zobaczenia i do usłyszenia.